Cześć wszystkim, dzisiaj sobie latamy Zawadę. Takie pierwsze wyjście w sumie. Jest Max, jest Skibicki. I to jest rowerek w lesie. Wieśniak przeklina!
Can die, die in my chest. What are you thinking? I don't know you anymore. We're alone now, now. And before you go, just turn up the lights.
Dobra, taki szybki bike check. Tutaj z tyłu damper jest krótszy trochę, 222 mm. Do ramy jest 241 oryginalnie. To jest Vivid społeczny i jak na tą hopę sprawia się kozacko, także polecam. Jest trochę twardszy, sagów w sumie jest jakieś, nie wiem, może 10%. Z przodu też jest w sumie twardo, X-Fusion z poprzedniego roweru. Git.
Alone now, now. And before you go, just turn up the lights. Just turn up the lights.
Ale hopa jest tak piaszczysta.
Just turn up the lights. Diamonds different. Your words are sinking down, down in my chest.
A ja tylko dużo naciśnę. Oj.
What are you thinking?
Fajnie, fajnie.
I don't know you anymore. We're alone now, now.
Ale ci zrobiłem
And before you go, just turn up the lights.
Ale Dobra, generalnie to była trójeczka. My tam tak mówimy. Tu był drop, prawie się zabiłem. Nie spodziewałem się tego, w sumie nie leciałem tego już z rok ponad. Także jest ciekawie. Aktualnie Marcel, Instagram, wymienia sobie dętkę, którą przed chwilą Max, Ochodek, Instagram, rozwalił mu wentyl pompką. Interesujące.
Pokaż im dętkę, pokaż im dętkę, co zrobiłeś z moim kołem kuta.
Gdzie to leży? Zaraz Marcel kończy i idziemy nagrywać tego bike checka Dartmoora.
Zaprezentować poprzedni wentyl.
To się stało z wentylem.
Beautiful vent.
Znaczy on to zrobił z wentylem.
Czemu ty kurwa
Ale kamień. Zobaczymy, czy nadaje się do porysowania RockShoxa.
Stara cię puściła czy uciekłeś? Rano.
Now, now. And before you go, just turn up the lights.
Dobra, zwijamy się już.
No.
Pożegnać się proszę.
Był nagrany bike check, czas zawijać.
Żółwik. Pożegnaj się. Dobra, do następnego, siema.
Nie mam łańcucha. No i widzicie, tak to jest. Nie polecam Z.